A dzisiaj badanie dominacji ucha. Najważniejsze, żebyśmy sobie zdali z tego sprawę, że ta dominacja ucha prawego lub lewego zależy także od tego, czego słuchamy, czy muzyki, czy mowy. Oczywiście dla nas najważniejsza jest informacja, czy dziecko słucha mowy lewym uchem, czyli te informacje wędrują do prawej kory, czy prawym uchem i te informacje wędrują do lewej kory, w której znajdują się właśnie funkcje językowe. Bawimy się tak. Miś powie ci jakąś tajemnicę, ale powie ci tylko do ucha, ponieważ to jest tajemnica. Daj ucho do buzi misia, żeby posłuchać, co chce ci powiedzieć. Oczywiście warto zrobić także drugą próbę i wybierając zabawki, które przemawiają do dziecka, należy wybrać taką zabawkę, która jest dla dziecka miła. Czy to będzie lalka, czy to będzie małpka, to nie ma znaczenia. Ważne jest, żeby dziecko oczekiwało na słowa, które padną. Są oczywiście takie dzieci, które potem wymyślają, co usłyszały, to tylko pokazuje ich kreatywność.